Hej, cześć, witajcie, ja jestem Leav, a w dzisiejszym odcinku odtwarzam pakiet Kawaii. Jeśli chcesz więcej odcinku tego typu, napisz w komentarzu, pak jaki pakiet mam odtworzyć, więc bez przedłużania zaczynajmy. Najpierw przejdźmy do włosów. Pozdrawiam Gam pięćdziesiąt jeden. Pozdrawiam Mania trzy trzy cztery. Więc najpierw przejdźmy do tych włosów. Znalazłam tu podobne włosy, które są na stronie sześć kategorii włosy. W ogóle nie ogarniam dlaczego... Aha, dobra, nieważne, bo kiedyś tu było dwie kategorie fryzury, więc X D P K. To będą fryzury, strona szósta. I właśnie są to te włoski. Zmienimy sobie kolor na taki... Taki mi się wydaje, że będzie dobry. Ojojoj, zapomniałam z siebie wszystkiego ściągnąć. To te włoski. One kosztują sześć diaks, więc no trochę dużo. Teraz sukienka. I sukienkę znalazłam w motywie Dark Doll. I tu znalazłam identyczną sukieneczkę do Kawaii. Kosztuje ona sześć diamentów, więc zmieńmy sobie kolor na taki niebiesiutki, więc to będzie pewnie w kategorii nowe i niech będzie taki. Tą kokardkę zmienimy sobie na kolor biały. Teraz znajdźmy sobie te uszka. Ja je znalazłam na stronie siedem w nakryciach głowy. I są to właśnie te uszka. Więc tak jak na tamtym zrobimy sobie, że środek jest... O, coś się zacięło. Pozdrawiam Luna trzy trzy pięć sześć pięć. A tą opaseczkę zmienimy sobie na kolor włosów. Teraz znajdźmy sobie grzywkę. Będzie ona w kategorii inne i na stronie dwudziestej ósmej. Jest to właśnie ta grzyweczka, która kosztuje cztery diamenty aż. Mm, wygląda tak. Zmienimy sobie, zmieniliśmy sobie kolor właśnie na taki sam, jak mamy włos. I teraz buty. Ja pamiętam, że były takie buty nawet za level i one są na stronie pięćdziesiątej drugiej. Są identyczne jak buty Kawaii.
Tylko że są za level, już Wam je pokazuję. One właśnie będą o, to są właśnie te buciki. Zmienię sobie podeszwy na kolor czarny. I tak prezentuje się nasz look. Niestety nie mogę go kupić, bo miałam włama i po prostu nie mam pieniędzy, żeby go kupić. Ocencie, jak mi on wyszedł, więc w komentarzu możecie napisać pytania do Q and A. Więc to byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie i pa pa!